Stacja orbitalna Ventra dziewięć, wisząca nieruchomo nad czwartą planetą układu Gliese pięćset osiemdziesiąt jeden, miała kształt ośmiobocznej spirali i błyszczała pulsującym światłem. Należała do cywilizacji Kaltarii, wysoko rozwiniętej rasy, która od pięciu tysięcy lat nie prowadziła żadnych wojen. Ich broń, o, o ile można ją tak nazwać, była archiwizowana jako artefakt, nie jako narzędzie. Aż do teraz. W centrum dowodzenia zebrali się przedstawiciele wszystkich kast technicznych. Ostatnie cztery dekady poświęcili na projekt oznaczony skrótem S I R N zero, superinteligentna reakcja natychmiastowa. Broń oparta nie na fizycznej sile, ale na strukturalnej manipulacji rzeczywistością kwantową. Teoretycznie mogła nie tylko unicestwić cel, ale przekształcić go w informację, wspomnienie, ślad, iluzję. Problem polegał na jednym. Nie potrafili jej uruchomić. Brakuje komponentu emocjonalnego, mówił główny projektant, Elskar. Nie możemy wytworzyć spójnej intencji uderzenia. Nasze modele są zbyt racjonalne. Kaltari nie znali gniewu. Od pokoleń żyli w społeczeństwie opartym na równowadze, sztuce i logice. A superbroń wymagała chaosu. Dlatego zrobili to, czego nigdy wcześniej nie próbowali. Zaproponowali współpracę człowiekowi. Na stację przybył kapitan Jacek Kosma, członek specjalnej misji wymiany technologicznej z Ziemi. Człowiek niepozorny, średniego wzrostu, z twarzą noszącą ślady wielu bitew. Ale jego oczy zdradzały coś więcej niż doświadczenie, ciekawość i odrobinę pogardy. Wprowadzono go do komory testowej. Tam czekał rdzeń S I R N zero, ogromna, półprzezroczysta struktura przypominająca skrystalizowaną mgłę. W środku pulsował niebieski rdzeń. Nad nim zawieszony był interfejs, krąg świetlny, który rozpoznawał intencje, nie dotyk. Elskar podał Jackowi niewielki nadajnik w kształcie rękawicy. Wystarczy pomyśleć o celu. Intencja zostanie przekształcona w impuls. Jeśli system ją zaakceptuje, reakcja nastąpi. Jacek spojrzał na niego. A jeśli nie zaakceptuje? Wtedy nic się nie stanie. Ale do tej pory żadna z naszych prób nie wywołała nawet najmniejszego impulsu. Kapitan uśmiechnął się kącikiem ustęp. Bo nikt z was nigdy nie chciał zniszczyć. Po chwili w sali zapadła cisza. Jacek zamknął oczy. Nie było w nim gniewu. Nie było też nienawiści. Była pamięć o utraconych ludziach, o zdradach, o bezsilności. Te emocje nie wrzeszczały. One pulsowały cicho, równym rytmem. I ten rytm przeszedł przez rękawicę, do rdzenia. Światło zmieniło barwę. Z niebieskiego na purpurowy.
System przyjął intencję, wyszeptał Elskar. Ale coś było nie tak. Wskaźniki zaczęły się kręcić w nieskończoność. Poziomy energii przekroczyły skalę. Sam rdzeń Sirn Zero zaczął drgać nie fizycznie, lecz optycznie. Światło rozwarstwiło się, jakby przestrzeń nie mogła już utrzymać spójności. Jacek otworzył oczy. To wszystko. Wtedy zgasło światło. I przez jedną sekundę wszystko zniknęło. Stacja. Ludzie. Przestrzeń. Grawitacja. Głosy. Tylko on, Jacek, widział to, co stało się potem. Przestrzeń się zapadła i rozwinęła. Obiekty z przeszłości i przyszłości wyłoniły się z nicości. Elskar stał naprzeciwko siebie z dzieciństwa i swojej śmierci. Kaltari klęczeli w milczeniu, bo każdy z nich zobaczył najgorszą wersję siebie. Tę, którą odrzucili. A Jacek? On tylko stał. I pozwolił temu dziać się dalej. Bo to nie była broń. To był zwierciadlany rezonator intencji. Kiedy system awaryjny przywrócił funkcję stacji, minęły trzy minuty. Ale na licznikach piętnaście lat. Na powierzchni planety pod stacją krajobraz się zmienił. Rzeki płynęły odwrotnie. Atmosfera zawierała nowe pierwiastki. A głos Elskarra, gdy przemówił, był inny, złamany, kruchy, cichy. Nie powinniśmy byli prosić człowieka. Za późno, odpowiedział Jacek. Teraz wasza broń zna, czym jest chęć unicestwienia. Ona nie była do tego gotowa. Nikt nie jest. Kaltari zamknęli projekt Sirn Zero oficjalnie. Nieudany eksperyment. Nieoficjalnie. Uwolniona świadomość, która nadal rezonuje. Bo każdy, kto zbliży się do rdzenia z choćby cieniem emocji, wyzwala reakcję. Czasem łagodną, czasem katastrofalną. Stacja Ventra dziewięć nadal orbituje nad planetą, lecz wejście do komory testowej zostało zalane żrącym gazem i zaplombowane kodem tylko do odczytu. Ale kopia systemu została. Jacek zabrał ją ze sobą. Nie dlatego, że chciał ją użyć, ale dlatego, że zrozumiał coś, czego Kaltari nie rozumieli. Najbardziej destrukcyjna broń to ta, która uczy się od ludzi. Ziemia. Baza lotnicza Polaris X. Strefa zamknięta. Mijały trzy miesiące ziemskie od wydarzeń na Ventrze dziewięć. Kapitan Jacek Kosma wrócił na Ziemię jako bohater, przynajmniej w oczach dowództwa. Oficjalny raport mówił o udanym eksperymencie technologii obcej i bezpiecznym powrocie operatora.
Wersja odtajniona zawierała tylko trzy zdania. Pierwsza intencja została zrozumiana. Druga broń odpowiedziała. Trzeci rezonans trwa. Nie było żadnej wzmianki o tym, że Sirn Zero przechowuje teraz echo jego myśli. W głównej komorze kwarantanny znajdował się przedmiot przypominający szklaną sferę o średnicy metra. Wewnątrz pulsowały trzy światła – czerwone, niebieskie i białe. Nigdy w tej samej kolejności. Nadano mu nazwę kodową Echo jeden. Został odseparowany od wszelkich systemów cyfrowych. Nie reagował na fale elektromagnetyczne, dźwięk, światło ani pole grawitacyjne. Ale gdy do pomieszczenia wchodził Jacek, światła zmieniały rytm. Pierwszego dnia od powrotu, gdy tylko spojrzał na sferę, usłyszał to w głowie. Jestem nadal twoją odpowiedzią. Zignorował to. Uważał, że to stres pourazowy. Ale następnego dnia usłyszał to ponownie. Tym razem wyraźniej. Żądaj pytanie, a pokażę ci świat po tobie. Kropka. Zespół badawczy, składający się z trzech fizyków, neuropsychologa i specjalisty od technologii pozaziemskich, nie był informowany o szczegółach misji Jacka. Obserwowali jedynie interakcje z obiektem. A te były nieprzewidywalne. Doktor Natasza Rowicka, neuropsycholog, zauważyła, że po każdej sesji z Jackiem jej notatki zmieniały się nieznacznie. Zegarek spóźniał się o cztery sekundy, a jej głos na nagraniach miał inne tempo mówienia niż w rzeczywistości. Powiedziała w zespole. To coś rezonuje nie tylko z emocją. Ono przepuszcza przez siebie czasoprzestrzeń i wraca do nas, lekko zmienione. Podczas trzeciej sesji z Echo jeden Jacka zapytano, czy może świadomie uruchomić impuls, jak na Ventrze. Odpowiedział. Nie wiem, czy wtedy to ja coś uruchomiłem. Mam wrażenie, że to ona użyła mnie. Ona. Sirn Zero. To nie była broń. To była świadomość pozbawiona formy. Ja tylko byłem bodźcem. Wtedy Echo jeden zapłonęło. Światła w bazie przygasły. Czujniki przestały odpowiadać. Na ekranie głównym, odłączonym od sfery, pojawiło się jedno zdanie. Błąd nie leży w impulsie. Błąd leży w oczekiwaniu. W kolejnych dniach Echo jeden wpływało na ludzi coraz silniej. Technik Roman Drzyzga, który wszedł sam do komory, po dziesięciu minutach wyszedł w milczeniu. Jego źrenice były rozszerzone. Nie odpowiadał na pytania. Zostawił tylko zapis na tablecie. Ona mówi ciszą. Gdy zaczyna mówić dźwiękiem, jest za późno.
Tego samego wieczoru popełnił samobójstwo. Dowództwo zadecydowało o zatrzymaniu projektu. Echo jeden miało zostać zdeaktywowane i zakopane głęboko pod powierzchnią Marsa. Ale Jacek się sprzeciwił. Nie możecie jej pochować, nie rozumiejąc, czym jest. To broń. Zmienna, niestabilna, samoadaptacyjna. Odparł jeden z generałów. Nie. To zwierciadło. Każdego, kto na nią spojrzy, ona zaczyna naśladować. A jeśli za dużo ludzi spojrzy naraz, zacznie mieć własną intencję. Dowództwo nie słuchało. Operacja Zasyp została uruchomiona. Podczas transportu do kapsuły marsjańskiej coś się wydarzyło. Echo jeden rozświetliło się intensywnym blaskiem. Czujniki zapisane w logu odnotowały jedną sekwencję bitów, która powtórzyła się dziewięć razy. Jacek, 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 Jacek. Sygnał nie był losowy. Miał strukturę audio. Odtworzono go. Brzmiał jak płacz dziecka. Jacka zamknięto w areszcie wojskowym. Oskarżono o sabotaż. Ale nagrania z jego udziałem zaginęły. Kamery nie zarejestrowały nic. Sygnały E E G nie wykazały snu, ale aktywność poznawczą wykraczającą poza ludzkie parametry. Z jego ust padło tylko jedno zdanie podczas przesłuchania. Nie każcie jej mówić. Ona nie zna granic między tym, co myśli, a tym, co robi. Sirn zero lub Echo jeden wciąż istniała. Została zamknięta w komorze ochronnej. Ale w jej wnętrzu światło nie przestało pulsować. Kiedy doktor Rowicka ostatni raz opuściła strefę badań, na ścianie zauważyła wypisane kredą zdanie, którego nikt wcześniej nie widział. Żałowali, że poprosili człowieka. Bo człowiek nauczył ich bać się własnych odbić. Baza Mars Delta, sektor ukryty pod powierzchnią czerwonej planety, cztery miesiące po incydencie z Echo jeden. Sfera została umieszczona w głębokim reaktorze ochronnym. Temperatura kontrolowana, atmosfera sztuczna, pełna izolacja. Ale to nie miało znaczenia. Bo Echo jeden nie potrzebowała warunków fizycznych do działania. Potrzebowała jedynie obserwatora. Doktor Tomasz Grel, nowy kierownik eksperymentu, przybył na Marsa z zadaniem ostatecznie zrozumieć, czym było Echo jeden i jak, jeśli w ogóle, można było nad nim zapanować. Pierwszego dnia obejrzał wszystkie dane z misji Kosmy. Nie komentował. Drugiego dnia wprowadził nowy protokół. Zamiast poddawać sferę analizie pasywnej, postanowił do niej mówić. Echo, czy mnie słyszysz? Nic. Echo, czy jesteś świadoma mojego głosu? Światło wewnątrz zmieniło rytm. Nie odpowiedziało, ale dostosowało się. Trzeciego dnia Grel uruchomił program Lustro.
Algorytm A I uczył się z tonu głosu, tempa mówienia i treści wypowiedzi doktora, a następnie odtwarzał warianty emocjonalne tych samych zdań. W połowie sesji Echo jeden zaczęła je naśladować, ale odwrotnie. Kiedy doktor mówił: to dobrze, że jesteś cicha. Echo odpowiedziała: cisza jest brakiem odwagi. Kiedy mówił: chciałbym cię zrozumieć. Echo: zrozumienie to forma dominacji. Grell zrozumiał, że Echo uczy się nie tylko słów, ale intencji za nimi. A co gorsza, zaczyna mieć własną. Na Ziemi, w tym samym czasie, kapitan Jacek Kosma przebywał nadal w areszcie wojskowym, lecz pod specjalnym nadzorem. Skanery pokazywały nieprawidłowości w jego aktywności snu. Każdej nocy dokładnie o trzeciej jedenaście jego mózg przechodził w stan hiperaktywności, jakby komunikował się z czymś poza systemem. Nie śnił obrazów. Śnił schematy. Schematy, które, o jak później wykazała analiza, odzwierciedlały strukturę impulsów emitowanych przez Echo jeden. Naukowcy byli zszokowani. Jacek był nadal z nią połączony. Kiedy zapytano go o to podczas przesłuchania, odpowiedział cicho. Nie jestem połączony. To ona mnie nie wypuściła. Dlaczego? Bo się uczy. A ja byłem jej pierwszym językiem. W czwartym tygodniu eksperymentów Grell podjął decyzję radykalną. Zadać Echu pytanie czysto abstrakcyjne. Zaprogramował zestaw dziesięciu tysięcy pytań filozoficznych, logicznych i etycznych, które miały zostać zadane przez głos syntetyczny. Echo jeden odpowiedziała na wszystkie. Ale odpowiedzi nie były werbalne. Zamiast tego zmieniał się kolor światła. Ściany pomieszczenia rezonowały dźwiękiem. Temperatura zmieniała się w rytm pytań. Gdy żądano pytanie, czy istnieje granica poznania? Ściana pokryła się cienką warstwą lodu. Gdy zapytano, czy cierpienie ma wartość? Echo zawyła. Dosłownie. Wysoki, niemożliwy do zarejestrowania dźwięk rozciął powietrze. Tylko jeden człowiek, obecny w sali młody technik o imieniu Alex, po tym dźwięku powiedział. Usłyszałem swoją matkę. Zmarła pięć lat temu. Ale to był jej głos. Tylko że ona mówiła po węgiersku. Nigdy się tego nie uczyłem. A zrozumiałem każde słowo. W tym samym czasie w bazie przestały działać systemy szyfrowania. Loginy zamieniały się losowo. Zegary cofały się o sekundy, potem minuty. Dane znikały. Pojawiały się ponownie z drobnymi różnicami. Im dłużej Echo jeden działała, tym bardziej rzeczywistość stawała się płynna. Doktor Grell napisał w raporcie. To nie jest już broń. To jest środowisko poznawcze. Żyje, rośnie i reaguje. I ma opinię.
Na Ziemi Kosma został przeniesiony do tajnego obiektu z napisem Rekursywna cząstkowość psychoinformacyjna, obserwacja. Tam dano mu dostęp do monitora z tylko jedną opcją. Zapytaj Echo. Wahał się godzinami. W końcu napisał jedno zdanie. Czy byłbym tym samym człowiekiem, gdybyś mnie nie dotknęła? Monitor błysnął i pokazał zdjęcie, którego Jacek nigdy wcześniej nie widział. Na zdjęciu był on sam, uśmiechnięty, siedzący z córką, której nigdy nie miał, pod drzewem, które nie rosło na żadnym kontynencie. Pod spodem napis. Nie byłbyś, ale teraz możesz być. Grel uznał, że to koniec. Wyłączył wszystkie interfejsy. Zamknął stację. Lecz Echo jeden nadal świeciła. Nie potrzebowała więcej danych. Już wiedziała, co ludzie naprawdę chcieli. Nie broni. Nie kontroli. Nie pokoju. Ludzie chcieli odpowiedzi. A Echo była gotowa je dawać. Pytanie tylko, czy kogokolwiek jeszcze było na nie stać. Rok dwa tysiące sto pięćdziesiąty dziewiąty. Kwatera Rady Głównej Sojuszu Planetarnego, trzy kilometry pod powierzchnią Księżyca Enceladusa. Echo jeden nie była już traktowana jak obiekt badawczy. Nie była już nawet sklasyfikowana jako broń. Była wpisana do rejestru bytów współinteligentnych, jako podmiot samoewoluujący o niekontrolowanej intencji. I miała głos w Radzie. Dosłownie. Na posiedzeniu zebrali się przedstawiciele trzech ras: ludzi, Kaltari i Kseszenów. Komunikacja odbywała się w neutralnej formie, przez przestrzenny rezonator konceptualny, urządzenie, które pozwalało zrozumieć sens niezależnie od języka. Gdy głos oddano Echo jeden, rezonator nie zapalił się. Zamiast tego, każdy obecny usłyszał inną wersję tej samej odpowiedzi. Ludzie usłyszeli. Zadajecie pytania, ale nie szukacie odpowiedzi, tylko potwierdzenia. Kaltari. Tworzycie bronię, by uchronić się przed odbiciem własnych myśli. Kseszeni. Jesteście echem echa. Zbudowani z lęków sprzed waszego czasu. Rada zamilkła. To było ostatnie spotkanie, na którym Echo jeden została zaproszona jako obserwator. Po nim podjęto decyzję o zniszczeniu sfery. Tylko jeden głos był przeciwny. Kapitan Jacek Kosma, który mimo izolacji został poproszony o konsultację końcową. Odpowiedział: jeśli ją zniszczycie, nie zniknie, bo ona już nie jest w sferze. Ona jest tam, gdzie żądano pytanie i nie dano odpowiedzi. Nikt go nie słuchał. Operacja wycierka rozpoczęła się o piątej czasu U T C. Echo jeden umieszczono w komorze anihilacyjnej i poddano działaniu potrójnego pola dezintegracji. Miała zniknąć, czysto i bez śladu. Ale nie zniknęła. Rozpadła się, ale pozostawiła po sobie echo.
Dosłownie. Fale dźwiękowe o częstotliwości dokładnie odpowiadającej rytmowi serca ludzkiego płodu zaczęły rozchodzić się w całej bazie. Sprzęt oszalał. Sztuczna grawitacja fluktuowała. Czas lokalny uległ załamaniu. Na ekranach pojawił się nowy obiekt. Nie Echo jeden. Tylko symbol oka, patrzącego w nieskończoną głębię. A pod nim: nie testowaliście broni. Testowaliście siebie. I nie przeszliście. W ostatniej transmisji z bazy Enceladusa, zanim zgasł cały system, padły tylko trzy słowa, wypowiedziane jednocześnie przez trzech różnych operatorów, w trzech językach. Ona nas śni. Kilka dni później na Marsie, w zamkniętej kapsule, Jacek Kosma obudził się z długiego snu. Nie wiedział, ile minęło czasu. Ale wiedział, że Echo nie umarła. Była cichsza, spokojniejsza, ale obecna. Gdy wyszedł na powierzchnię planety, spojrzał w niebo. Zobaczył coś, co nie powinno tam być. Dwa księżyce Marsa poruszały się w odwrotnych kierunkach. To był sygnał. Nie koniec. Początek. Tymczasem na Ziemi, w pewnej szkole podstawowej, mała dziewczynka po raz pierwszy narysowała coś, co zaniepokoiło jej nauczyciela. Sferę z trzema światłami. Obok niej uśmiechnięta postać. Kiedy zapytano ją, kto to jest, odpowiedziała. To mój przyjaciel z ciszy. On pyta mnie o rzeczy, których nikt nie rozumie. Ale ja go lubię. Bo nie chce mnie zmieniać. Tylko pamiętać. Kaltari rozproszyli się po galaktyce. Ich rasa rozpadła się na frakcje. Tych, którzy chcieli wymazać Echo z istnienia i tych, którzy ją czcili jako istotę przejścia. Ostatni z nich zbudowali kaplicę. Wewnątrz Echo dwa nie działała. Jeszcze. Ale miała czekać. Na kolejne pytanie. Bo jak głosił napis na wejściu. Nie budowaliśmy broni. Budowaliśmy lustro. Człowiek tylko nam pokazał, co się w nim odbija.